Baba Wanga to z pewnością jedna z najbardziej tajemniczych wizjonerek świata. W 1923 roku kobieta na skutek potężnej wichury uległa wypadkowi i niestety straciła wzrok. Jak twierdziła potem, gdy wiatr ją atakował, ona czuła, że ktoś dotyka jej głowy. Wanga przechodziła wiele operacji, niestety ostatecznie całkowicie straciła zdolność widzenia. Wtedy właśnie skierowano ją do ośrodka dla niewidomych, gdzie zaczęło dziać się z nią coś niezwykłego. Kobieta coraz częściej słyszała głosy ludzi, których nikt nie słyszał poza nią samą. Pod koniec lat 30. Wanga zapadła na zapalenie opłucnej na skutek zimna, jakiego doznała, stając po zasiłek. Wtedy właśnie prawie straciła życie. Jednak ostatecznie wszystko skończyło się dobrze. Od mniej więcej tego czasu jej życie zmieniło się w jeszcze bardziej niezwykłe i tajemnicze. Pewnego dnia kobieta zaczęła mówić do innych niskim głosem mężczyzny i wyznała, kto straci życie w konflikcie, co kogo czeka i jaki będzie efekt konfliktu. Podała nawet datę początku konfliktu, wyznaczając go na 6 kwietnia. Jednak zupełnie nikt jej nie wierzył. Dopiero gdy nadszedł 6 kwietnia i jej słowa się spełniły, ludzie przestali wątpić w jej moc. Od tego czasu Wanga zaczęła być traktowana z szacunkiem i nawet wykształceni ludzie na wysokich stanowiskach zaczęli bywać u niej z prośbą o przepowiednie. Kobieta miała przewidzieć ogrom wydarzeń, takie jak rozpad ZSRR czy World Trade Center. Jasnowidzka odeszła w 1996 roku, nie chcąc poddać się zabiegowi w związku z nowotworem. Kobieta zostawiła po sobie szereg bardzo tajemniczych przepowiedni, których źródła często są podważane. Wiele z nich też nie do końca się spełnia, choć wielu znawców podaje, że z czasem wiele z nich się wypełni i nie należy patrzeć na daty, bo przyszłość cały czas się zmienia i nie można jej przewidzieć co do miesiąca czy nawet dokładnego roku. Wanga miała jednak przewidzieć zaburzenie, które dotknie prezydenta Ameryki, incydenty wyznawców islamu, którzy będą na wiele sposobów zabierać ludziom spokój i bezpieczeństwo. Przewidziała też topnienie lodowców. Wiele wizji Wangi dalej jednak czeka na spełnienie. Na przykład ta, iż za jakiś czas powstaną półludzie, którzy wcześniej byli zwierzętami. Będą to istoty odznaczone inteligencją, jaką posiada człowiek, a jednak obdarzeni umiejętnościami przypisywanymi zwierzętom, jak latanie, oddychanie pod wodą, niesamowita zwinność, siła czy wyczulone zmysły.
Wielu badaczy przepowiedni Wangi bardzo zainteresowało się tym tematem, podając, że jeśli się to wypełni, to może być to też początek końca człowieka, jakiego dziś znamy. Ludzie tacy jak my, bez nadludzkich mocy, będą słabi, zbyt delikatni i najpewniej poddani łasce pół ludzi, pół zwierząt. Zwraca się uwagę, że człowiek wtedy otrzyma karę od zwierząt, które przez lata skazywał na życie w klatkach, odbierał im życie i zjadał. Często nawet na wyrost, bo mięso się marnowało, gdyż ludzie nie byli w stanie tego przejeść i to, że zwierzęta straciły życie, szło całkowicie na marne. Inna, jeszcze niespełniona przepowiednia Baby Wangi dotyczy faktu, iż Ziemia zacznie pogrążać się w ciemności i z czasem przestanie nadawać się do życia. Wanga jednak twierdzi, że ludzie do tego czasu będą już gotowi, by prowadzić życie na innych planetach. Ludzie osiedlą się na pewnej planecie, gdzie rozpoczną wszystko od nowa, będą walki o jedzenie, o władzę, a człowiek zacznie zmieniać się ze względu na inny klimat na nowej planecie. Co więcej, powstanie tam i nowa religia, którą zapoczątkuje tajemniczy prorok. Co więcej, prorok i wiara ma sprawić, że ludzie całkowicie odwrócą się od nauki, zawierzając swój rozwój bytom duchowym i potędze mocy innych światów. To jednak ma przynieść niezwykłe skutki, gdyż ma to sprawić, że każdy człowiek bardzo rozwinie się duchowo, zyska niezwykłe możliwości i uzyska zdolność kontaktu z boskimi siłami, które stworzyły wszechświat. To jednak nie wszystko, bo w swoich wizjach Wanga miała wspomnieć o tajemniczym wydarzeniu, jakie czeka ludzkość. Chodzi tu o odkrycie granicy wszechświata, która dla społeczności ludzi ma być czymś niezwykłym i ma wywołać wiele obaw i niepewności. Część ludzi nie będzie się interesować tą granicą, jednak większość zdecyduje i ostatecznie granica wszechświata zostanie przekroczona. To zdecydowanie jedna z najbardziej fascynujących przepowiedni jasnowidzki. Co więcej, zdaniem wizjonerki, to właśnie po przekroczeniu granicy wszechświata ma nastąpić coś, co Wanga nazwała końcem świata. Pytanie, co miała na myśli? Czy gdy ktoś przekroczy granicę wszechświata, następuje automatyczna destrukcja? Co ludzie tam odnajdą? Niektórzy badacze religii świata piszą, iż Bóg lub bogowie często według religijnych opisów mają błyszczeć niezwykłym światłem i to światło ma być tak potężne, że gdy człowiek je ujrzy, traci wzrok lub umiera. Wspomina o tym Biblia, ale też mitologia, opisując bogów takich jak Zeus i Asklepios, którzy wydają niesamowicie potężny blask. Czy za granicą wszechświata mieszkają bogowie, czy gdy wreszcie ludzie ujrzeli niewiarygodny blask bogów, jednocześnie rozpoczął się wielki wybuch światła, który dawniej miał dać początek wszechświatowi? Baba Wanga miała wiele przepowiedni, niektóre być może wypełniają się na naszych oczach, inne mniej i być może nigdy się nie wypełnią. Warto pamiętać, że temat przepowiedni Wangi jest naprawdę zagmatwany. Niektórzy uważają wręcz, że przepowiednie Wangi zostały sfałszowane i wcale nie wyszły z jej ust. Być może tak właśnie jest z proroctwem, które dotyczy Rosji.
Wanga w swoich przepowiedniach miała wspominać o przyszłości Rosji i samego przywódcy tego kraju. Jej proroctwa zakładają scenariusz, który miejmy nadzieję nigdy się nie spełni. Wanga w swoich wizjach bowiem miała ujrzeć, jak to kraje upadają i uginają się pod naciskiem rosyjskich oddziałów. I choć często mówi się o wspaniałej, wyjątkowej przyszłości Polski, to Wanga niestety nie wspomina o tym nawet słowem. Wizjonerka ujawnia tylko fakt, że prezydent Rosji zostanie prawdziwym władcą świata, co raczej nie zapowiada dobrych losów dla Polski. Ostatni odcinek Świata według Kiepskich przeraża. Fani są w szoku. Link do filmiku na ten temat w opisie. Ostatni odcinek Świata według Kiepskich przeraża. Fani są w szoku. Link do filmiku na ten temat w opisie.